Piotr jeszcze nie walczył w Bohucie i trenował z Dawidem, wyszedł do jedynki, zobaczyć.
Da, z powrotem go na wyspę! Dobrze!
Bierz go! Frank!
Jeszcze, bardzo proszę, napisz, jak dojedziesz, dobrze?
Ale Kuba ma ułatwioną robotę, bo obojętnie gdzie trafi, to zawsze wejdzie, nie?
Wysłałam tam
Dalej do przodu, Piotr, do przodu, do przodu!
Przyjgo, przyjgo, przyjgo!
Trzyj go, trzyj, dobrze!
Przyjgo!
Do przodu, do przodu!
Szymu, tak, no, bij go!
Do kąta go, Piotr!
Piotr!
Niech se radzi, tak se wybrał. No.
Do brzegu go!
Tak se wybrał, niech se radzi, nie?
10 do końca!
Piotr, do szaki go dopchnij!
Auto tam jest.
Dobrze!
Dalej, wal, wal, Piotr, wal!
Dobrze! Dobrze!
Mocniej, bij!
Bij! Piotr, uderzaj!
Piotr!
Wal, wal, Piotruś!
Koniec! Koniec czasu!
Znaczy, bo Bronek wczoraj o 5 stąd wyszedł w stanie dość mocnego upojenia alkoholowego.
Widziałeś go?
Miał był tam dzisiaj zobaczyć, nikt go nie widział, a nie odzywał się i zastanawiam się, czy on
Nie, teraz sędziowie będą ogłaszać wynik.
8-3 wygrywa Samuraj.
nie poszedł na skróty.
Brawo! Tym razem tata nie wygrał, wiesz? Samuraj był trochę.